Cześć, tu mister Jadzio. Witam Was w kolejnym tutorialu, w którym stawka jest większa niż kolor, czyli o tym, jak pokolorować biało-czarne zdjęcie. Przypominam, że jeśli podoba Wam się to, co oglądacie, możecie zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę pod jakimś filmem i napisać jakiś komentarz. Ok, mamy tutaj zdjęcie z filmu Stawka większa niż życie. I od razu na początku chciałem powiedzieć, że kolorowanie zdjęć zależy od tego, jak skomplikowane jest zdjęcie, a efekt w dużej mierze zależy od jakości zdjęcia, od daty jego wykonania, ponieważ jeżeli zobaczycie zdjęcia, nie wiem, z początku dwudziestego wieku, a zdjęcia, które są wykonane w latach pięćdziesiątych, różnią się one znacznie między sobą, są, były różnymi technikami wykonywane, więc no to różnie może wyglądać. Natomiast sama procedura wygląda tak. Mamy zdjęcie otwarte. Teraz tutaj musimy utworzyć paletę kolorów. Wziąłem przykładowe zdjęcie z internetu, wrzuciłem tutaj jako osobną warstwę. Przy pomocy próbnika pobieram odcienie twarzy i będę to malował w nowej, na nowej warstwie sobie takie kreski z próbami. Powiedzmy tak. Tu ten kolor, następna próbka trochę ciemniejsza. Tak, pobieramy kilka odcieni skóry. Najlepiej od najjaśniejszej do najciemniejszej albo odwrotnie, ale w jakiejś tam kolejności. Tutaj możemy też pobrać sobie jakieś dodatkowe rzeczy, jeżeli widzimy, że elementy się powtarzają, na przykład mundury. Ok, zablokujemy sobie warstwę z kolorami, żeby nam się nie zaznaczała, nie wybierała przypadkiem. I zaczynamy kolorować. Pierwsza rzecz to gradient map, poziom korygujący. Otwieramy sobie e, tak, kolory do góry. E, tutaj mamy gradient, wybieramy, zmieniamy kolory tego gradientu na na przykład tu ciemny. OK. Najjaśniejszy to był ten.
Tryb mieszania najlepiej ustawić na kolor. Tu możemy dodać jakieś jeszcze pośrednie właśnie odcienie, które pobraliśmy. To są wszystko rzeczy zależne od tego, jak zdjęcie wygląda, co potrzebujemy, jak bardzo zakoloro-, pokolorować. E, odcienie twarzy tu się będą jeszcze zmieniały, to jeszcze ewentualnie poprawimy. Teraz wybieramy maskę tego gradientu, kontrol I, odwracamy tą maskę i białym pędzlem, i białym pędzlem malujemy po masce, odsłaniając nasz gradient. Tutaj, gdzie nam troszeczkę za dużo wyjechało, zmieniamy kolor na czarny i zamalowujemy, zasłaniając kolor. Białym odkrywamy. Wybieramy styl, style warstwy i tutaj jest taka ciekawa opcja. To jest jakby odcinanie, odcinanie koloru w zależności od tego, jaki kolor znajduje się pod spodem. Tutaj mamy ustawione szarości i tu decydujemy, klikając Alt i klik na tej strzałce, ona nam się wtedy rozdzieli na dwie. I ta po lewej decyduje o tym, tutaj ta po lewej decyduje o tym, od którego momentu kolor nam się zacznie pojawiać, czyli na jakiej czarności i jak łagodnie będzie przechodziła w normalną, w normalny kolor gradientu. To samo z drugiej strony. Ok, teraz nad tą warstwą tworzymy nasycenie saturacja. Przycinamy ją do tej warstwy. I teraz możemy sobie troszeczkę skorygować nasz kolor, żeby bardziej przypominał, powiedzmy, kolor skóry, w, zależ- w zależności od tego, co będziemy kolorować. Tak samo, czy jest bardziej widoczny, czy mniej widoczny, tutaj jasnością się decyduje. Powiedzmy, że tak jest ok. Tu jeszcze trochę ta skóra. I teraz tak, możemy skopiować gradient niżej albo utworzyć nowy i tą samą operację powtarzamy przy kolejnych warstwach. Teraz powiedzmy, już robię na oko, powiedzmy, wiem, chcę, żeby on był, chcę, żeby na przykład usta. Teraz będę robił usta, będą to mniej więcej takie odcienie kolorów według mnie.
Odwracam maskę. Maluję usta tutaj tym kolorem. Zmieniam mieszanie warstwy na kolor. Ok, oddalmy. No widać, że to nie, nie jest ten kolor, nie pasuje, jest trochę sztuczne. Ale dobrze, mm, zaraz to naprawimy. Tutaj zdecydujemy o tym, o, jak bardzo nasze usta będą nasycone danym gradientem, daną kolorystyką. Tworzymy nową warstwę nasycenie, saturacja i sobie ją, a tutaj jest ważne przycięcie jej do warstwy poniżej i sobie regulujemy kolor, żeby był bardziej, bardziej naturalny. Akurat przy skórze pobierałem gradienty wcześniej namalowane, pobrane z kolorowego zdjęcia, natomiast przy wielu innych rzeczach typu włosy, e, usta czy jakieś inne elementy później będę robił. Robi się to trochę na oko, można sobie to tam się z tym bawić. Ok, kolejny gradient, mieszanie kolor. Możemy sobie troszeczkę tutaj zobaczyć, jednak powiedzmy, że Kloss był blondynem, więc tu ustawiamy odcięcie kolorów. Ok, odwróćmy maskę, pomalujmy włosy i potem jeszcze będzie można to wyregulować. Tutaj siła tego koloru możemy sobie osłabić nawet przeźroczystością. Saturacja, przycięcie. I generalnie przy każdym elemencie obrazka powtarzamy tą samą operację, a więc warstwa gradientowa, warstwa saturacyjna przycięta do maski gradientu i regulacja kolorów, odcięć. Ta operacja jest powtarzana przy każdym elemencie naszego obrazka. Teraz wykorzystamy sobie tutaj kolory, które pobraliśmy dla mundurów. Równie dobrze można było sobie je ustawiać na oko.
Tutaj przy mundurze, który ma Brunner, mogłoby się wydawać, że możemy zostawić to jako czarny, czarny i nie kolorować go. Natomiast opłaca się również kolorować takie rzeczy, ponieważ jest to czarny, który wpada w granatowy i na zdjęciu będzie to jakoś tam widoczne. Nawet jeżeli ustawimy warstwę na kolor, nie będzie to mocno przebijało. Będzie to dostrzegalna różnica dla oka, że ten mundur ma też jakąś, nie jest to typowo czarny, czarny mundur. Ok, zrobiliśmy ten element. Teraz ważny dodatek. Nasza skóra jest no, typowo blada, jednokolorowa, dlatego warto sobie wybrać takie odcienie, powiedzmy tu czerwony, ciemny, e, tak, kolor. Odwrócimy sobie teraz maskę. I teraz przy bardzo delikatnej przeźroczystości pędzla, dosłownie kilka, kilkanaście procent, zrobimy maźnięcia tutaj na twarzy, żeby zabarwić, żeby zabarwić powiedzmy policzki, jakieś niektóre miejsca twarzy, które są, nadadzą złudzenie no, bardziej realistyczne, a nie monotonny kolor skóry. Tu, gdzie powiedzmy możemy się spodziewać jakichś takich zaczerwień Podobna rzecz tutaj wystąpi, jeżeli chodzi o, e, no, y, o brodę, o męską brodę po goleniu. Tutaj oni mają lekki, lekki zarost mieli, więc tu odcienie szarości. Nadanie im tej twarzy tutaj pewnego takiego rodzaju <laughs> zacienienia takiego, takiego śladu zarostu. Wygląda to o wiele realistyczniej niż jednokolorowa twarz. Ciekawym elementem, na który warto zwrócić uwagę, jest tutaj też to, że wiele osób, wielu ludzi ma troszeczkę, jakby to nazwać, no nie mówię, że to są wory pod oczami, ale tutaj obszar oka pod okiem często ma czasami troszeczkę inny odcień, taki lekko fioletowy i przy naprawdę delikatnym, tu ustawię dziewięć procent, przy takim zacienieniu, ewentualnie poprawimy trochę kolor, żeby on pasował lepiej do skóry, nadaje to bardziej, zdecydowanie bardziej normalny, realistyczny wygląd twarzy na zdjęciu. Całość zwieńczy nam tło i obraz z tyłu, który robimy zawsze tą samą techniką. Mapa gradientu, saturacja przycięta do gradientu, regulacja kolorów.
Czasami przy niektórych zdjęciach można próbować regulować jeszcze samo zdjęcie biało-czarne, które jest bazowe. Akurat ono tutaj nie wymaga poprawek, ale czasami jeżeli macie zdjęcie, może to też dać jakiś e, pożądany efekt, że zdjęcie będzie wyglądało bardziej realistycznie, efektownie. Ok, tak to wygląda cały, cały nasz montaż. Możemy sobie jeszcze kliknąć, e, na przykład możemy sobie jeszcze dodać nad tym wszystkim na końcu e, efekt Color Lookup i nadać temu jakąś tonację już gotową, albo się bawić już nad całym obrazkiem finałowym, bawić się krzywymi kolorów, tonacjami i innymi funkcjami. Ja skorzystam tutaj z gotowej. Na końcu, kiedy już mamy obrazek spłaszczony do jednej warstwy, możemy sobie go tworzyć w Camera Raw i na przykład dodać lekką winietę. A to już są zabawy wykończeniowe i to już zależy od, od chęci tego, co chcecie zrobić z danym zdjęciem. I tak to wygląda. Technika nie jest skomplikowana, nie jest e, mocno e, wymagająca jakiejś nie wiadomo, nie wiadomo jakiej znajomości Photoshopa, e, ale daje fajne efekty. Dużo zależy od tego, jakiego zdjęcia użyjecie jako bazowego. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że efekt, który tutaj zobaczyliście, też się Wam jakoś podoba. Mam nadzieję, że z niego skorzystacie. Naprawdę są to proste rzeczy. Jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, jakiś komentarz. Prawdopodobnie ten, ten film będzie pierwszym z cyklu o tym, jak retuszować zdjęcia. Nie tylko te stare, czyli naprawianie, kolorowanie, jakieś wyostrzenia, jakieś poprawki, ale również te zdjęcia współczesne, o tym, jak retuszować skórę, oczy, twarz, jak, jak poprawiać, czy, czy jak, jak tuningować zdjęcia już zrobione w dzisiejszych czasach. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejny film.